Internauta pyta, proszę Państwa, proszę o informację, czy u kierowców zatrudnionych na umowę o pracę na czas nieokreślony można zastosować dwunastomiesięczny okres rozliczeniowy zgodnie z nową ustawą z dnia dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku. Pytanie proste, odpowiedź trudna, ale zaraz ją spróbuję Państwu przybliżyć. Dwunastomiesięczny okres rozliczeniowy to jest ten czas, w którym kodeks pracy od mniej więcej już ponad pół roku pozwala na wydłużenie rozliczania naszego czasu. Co to oznacza w praktyce? No, w praktyce to oznacza, że pracodawca mający zmienne zapotrzebowanie na pracę, raz tego zapotrzebowania więcej, a raz odpowiednio mniej, może sobie ustawić grafiki czasu pracy w taki sposób, że w pewnych okresach roku da tej pracy więcej, a w innych odpowiednio mniej. Bardzo się to ładnie sprawdza na przykład w sferze budowlanej, w sferze handlowej, w tych sferach, gdzie zapotrzebowanie rzeczywiście potrafi być zmienne. Autor pytania, prawdopodobnie jakiś przedsiębiorca transportowy, byłby również zainteresowany wprowadzeniem tego dwunastomiesięcznego okresu rozliczeniowego dla grupy kierowców, bo podejrzewam, i tak możemy tutaj generalnie snuć takie różne wątpliwości w tym zakresie, że również w jego firmie, w jego przedsiębiorstwie takie zmienne zapotrzebowanie na pracę jest. Niestety, proszę Państwa, jak wiemy, ustawa o czasie pracy kierowców stanowi tak zwany akt szczególny, czyli jest ona odrębnym, można powiedzieć, zbiorem przepisów, odrębnym od tego powszechnego kodeksu pracy. I w związku z tym uważam, że wprowadzenie dwunastomiesięcznego okresu rozliczeniowego dla tej grupy zawodowej, czyli dla kierowców, byłoby możliwe tylko wtedy, gdyby właśnie ta szczególna ustawa, ta ustawa o czasie pracy kierowców, takie możliwości dawała, ponieważ ona milczy na ten temat. Wiecie Państwo, że w ramach tej ustawy możecie wprowadzać system podstawowy, równoważny, nawet zadaniowy, ale w przyjętych okresach rozliczeniowych tam przewidzianych, czyli w tej ustawie o czasie pracy kierowców, i przepisy nie przewidują, że można w tym zakresie sięgnąć również po kodeks pracy, więc taka teza, że skoro przepisy w ustawie o czasie pracy kierowców tego nie przewidują, w związku z tym można w tym zakresie stosować na przykład artykuł piąty kodeksu pracy i przerzucić się na kodeks, no byłaby zbyt daleko i ryzykowna, zważywszy na charakter przepisów o czasie pracy, który to jest, jak wiadomo, bezwzględnie obowiązujący. W związku z czym, jeżeli ustawodawca zdecydował się na zbudowanie oddzielnej ustawy, ustawy o nazwie o czasie pracy kierowców, czyli właśnie tej grupy zawodowej, jeśli przedsiębiorcy chcieliby, przedsiębiorcy będący firmami transportowymi wprowadzić dwunastomiesięczny okres rozliczeniowy, to niestety muszą poczekać na nowelizację ustawy o czasie pracy kierowców i w tym zakresie posiłkować się kodeksem pracy raczej nie będzie możliwe. Jest to obarczone zbyt dużym ryzykiem związanym z właśnie funkcją ochronną tych przepisów o czasie pracy bezwzględnie obowiązujących i mógłby się pojawić zarzut w stosunku do takiego pracodawcy, że w sposób nieuprawniony korzysta z tych okresów, jakby narażając jednak tą grupę zawodową na szczególne zagrożenia związane przede wszystkim z bezpieczeństwem i higieną pracy. Więc dwunastomiesięczny okres rozliczeniowy w tej grupie nie. Proszę zajrzeć do ustawy o czasie pracy kierowców i tam Państwo dowiecie się precyzyjnie, jakie okresy rozliczeniowe czasu pracy przewiduje właśnie ta ustawa, właśnie dla kierowców w kole, kole konkretnych, szczególnych systemach czasu pracy, bo zobaczycie Państwo, że tam jest troszkę inaczej dla systemu podstawowego, równoważnego i również zadaniowego. Bardzo serdecznie dziękuję.